Siema, z tej strony Espace, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Dzisiaj znajdujemy się na Ertilu i będziemy bić przyzywacza. Mamy tu już 10-osobową grupę. Zapytamy się, czy bijemy. O, jeden gościu sam walnął. Zainstaluję sobie tutaj taki ważny dodatek, który się nazywa Titan Helper. Ogólnie polecam każdemu go. Zapytacie, Espace, co ty robisz na Ertilu? Otóż jak pewnie zauważyliście, jestem tutaj na Placidusie, czyli na Siekierce. Możecie go kojarzyć z jakichś starszych odcinków, na przykład z CS-a u mnie na kanale, lub na przykład, oj sorki tutaj za Facebooka, lub na przykład z Fortnite'a, bo często też z nim jakieś gierki na live'ach i tak dalej były robione. Więc jeśli się podoba, oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Odcinek taki nagrany na szybko. Jakbyście chcieli więcej zobaczyć z tego świata, to jak najbardziej mamy tutaj jeszcze, z tego co widzę, jest 315, 152, 114 i 72, więc myślę, że coś można by było sobie z tego porobić. Więc też zobaczymy, jak tutaj pójdzie. Trwa cały czas event z okazji urodzin Margonem, więc bardziej się ludzie teraz skupiają na herosach eventowych. O, udało mi się tutaj walnąć CBK i zamrozić, więc jest całkiem gitara. Myślę, że łatwo tutaj zbijemy. Może tutaj pójść troszeczkę, tutaj w ogóle aurę damy, może nam tutaj pójść troszeczkę cienko z tego powodu, że mamy tylko jednego pala, który ma 200 level i to on tutaj tankuje, że tak powiem, więc nie jest za ciekawie. Tutaj znowu trzeba będzie zamrozić. Aurę już rzuciłem, więc albo nie rzuciłem. <laughs> Chyba nie rzuciłem tej aury, więc jest słabo. Osłona otchłani, więc to chyba tam jedną osobę bije za randomową ilość damage'a. Dokładnie tak. EQ jest tutaj, widzicie, nawet spoko, takie w sumie porównywalne do takiego, jak ja miałem tutaj tropka na tym świecie. Tylko że ja nie miałem takich fajnych butów i nigdy nie udało mi się oczywiście zlotać zbroi z przyzywacza, bo jednak ja to ja. Ale EQ jest tutaj całkiem sensowne. Zaraz wam też pokażę inną postać, na którą wybierzemy się tam właśnie na smoka, czyli to będzie ten 315. Zapytać się, czego nie mam zastępcy u Homera. Homer gra tam na eventach u siebie na Legionie. Ja niestety nie jestem osobą, która grywa na eventach, a jemu tam ktoś podobno ma obstawiać herosów na jego koncie, więc ja mu tak naprawdę nie jestem potrzebny do tego, więc lepiej, żeby sobie tam miał kogoś innego. Ja tutaj sobie wziąłem u siekierki zasta, on ma u mnie. Docelowo też chcemy coś na Klasiku zdziałać, bo mamy 48 level, co już pewnie też widzieliście na poprzednim odcinku. Być może dołączy do nas jeszcze Lance, coś wykombinujemy w trójkę. Mamy tam jeszcze paru chłopaków z ławki <laughs> do ogarnięcia, więc jak najbardziej nie ma wstydu. <laughs> Raczej wstydu nie ma, jak zobaczymy zresztą, co będzie na Na finale na przykład, jak będziemy sobie chcieli Lambo ubić swoją ekipą, chociaż z tego co wiem, to z małą ilością osób to nie jest do zbicia, ale próbować zawsze można, jak to mówią, mamy lot. Niestety poleciałem tylko dwa heroiki, strzały na łowcę i tarcza na 204. Zbroja na 204 nie jest potrzebna. Na Zonsach chcą iść, więc spróbujemy. Mam tutaj 152, może się załapie. Może się załapie tutaj. Jeśli rzeczywiście chcieliby bić sobie tutaj Zonsa. Tylko czy ja to mam te peki, czy ja to mam te kulki? Kulki śmieszne. Tutaj w depozycie trzeba zobaczyć. Chyba ich tutaj nie widzę niestety. No tutaj ich coś nie ma. Chyba że ja jestem ślepy. Ale jakby chcieli bić Zonsa, to... O nie, są, dobra. Wszystko na miejscu. Tutaj EQ też jest jakieś takie bardziej od zimna. Oj, przepraszam tutaj za zepsucie sceny. Zobaczymy, czy się uda z Zonsem tutaj nam coś pokąsać. Miejmy nadzieję, że tak. Tu jest w ogóle Bogo z Expem. To jest najśmieszniejsze. Tu jest Bogo z Expem. EQ, jak widzicie, jest tutaj przygotowane. Może kiedyś na jakichś live'ach czy odcinkach sobie dobijemy tutaj level. Ja bym celował w ten 106, 106,7. Zobaczymy też, jak to inaczej pójdzie. Tu w ogóle jest pierścień niezwiązany z tego, co widzę, więc tak naprawdę można go wymienić na jakiś inny. Bardziej bym celował w tego z sekty. Jezu, nie z sekty, tylko z SK, bo tam jest też ciekawy pierek. Dobra, jesteśmy tutaj. Więc uliczna akrobata. Nie ma bata. <laughs> Nie ma bata, że to jest uliczna akrobata. Nawet nie czuję, że rymuje. No, tutaj jeszcze mamy jakąś czapkę z Atalii, rączki. Jedne ze starszych tak naprawdę chyba na Ertilu, z tego powodu, że one są z 2012 roku. Tutaj mamy jeszcze buty. W ogóle zauważyłem, że są niepowiązane legendy. Tu też jakieś niepowiązany jest tak. Naszyjnik, pierek, buty, czyli na to on pewnie wydał swoje ciężko zarobione pieniądze. Dobra. Tutaj czy chłop będzie grupę robił? Zaraz zobaczymy. 4 osoby tutaj są. No i nawet więcej, 7 już jest, zaraz będzie ósma, jeśli Pamewol dojdzie. Więc jako taką grupę uda się stworzyć. Nie wiem też, czy mnie dodadzą, z góry mówię, bo no nie mam tutaj, <laughs> ale gość ma 104,4, więc myślę, że nie powinno być żadnego problemu. <laughs> Koń zwalony. No. Dobra, to co? Może ja zrobię grupę.
Ja zrobię grupę tutaj. Pododajemy sobie. Pododajemy sobie tutaj gości. Ten sobie nie życzy. Ten se życzy. Kto se jeszcze tam nie życzy? Czekaj, napiszemy mu odblokuj, nie? Odblokuj. Nie wiem, po jakiemu to mu też napisałem. Czekajcie, tutaj ten jest dodany. Ile tu jest osób na mapie? Już, odblokował, dobra. To mamy ósmego. On będzie dziewiąty. I zapytam się, bijemy? Chyba bijemy już, nie? Bo wszyscy są dodani. Cała dziewiątka jest. Tutaj sobie odsłonimy, żeby widać. Zapytam się, czy wszyscy. Wszyscy. Zobaczymy też, czy tutaj się ktoś może jeszcze nam pojawi. Nie, dobra. Lej. Dobra, bijemy. Chyba na szybko walnął. O, of course. Poleciały nam tutaj trzy heroiki, które możemy złapać tak w ogóle. Bardzo bym chciał tutaj w tą różdżkę celować. To jest różdżka od zimna na stopień 4, więc w sumie by nam się przydała. Pierek też nie jest zły. Buty mamy z gąsa, ale złapać zawsze można próbować. Ile jest magów? Dobra, złapałem pierek i złapałem pierek i złapałem różdżkę, więc całkiem, całkiem sympatycznie. Mamy jeszcze tutaj chyba Vapora z tego co widzę w zatrutych torfowiskach. Nie jestem pewien, czy tutaj na tym 217 jest teleport na niego, ale może coś tutaj pokminimy. Tutaj zatrute torfowiska, albo chociaż Złota Dąbrowa. Dobra, ze Złotej Dąbrowy też idzie jeszcze dojść, nie? Stamtąd. Zatrute torfowiska są tutaj gdzieś niedaleko. Więc zaznaczymy, że chcemy iść sobie tutaj na Vapora. Więc dzisiaj będzie taki odcinek bardzo obfity w herosów i tytanów, co się nie zdarza zbyt często, ale właśnie to jest plus tego, że mamy tutaj też ten dodatkowy świat, na którym są zrobione postacie na przedziały i są też dodatki, które są, że tak powiem, ogólne. Co znaczy ogólne, czyli że nie jest jak na przykład na Legionie, jak było u Homera, że tam gra klanowo, tylko tutaj są, wiecie, na wszyscy się, każdy każdego woła, o, tak to chciałem ująć słowa bardzo ładnie. Gąszcz dół, więc oni znają też jakiegoś 70. Dlatego eventowego nie będziemy szli. Tu też jakiś ziutek idzie, nie wiem, kto to jest.
Ale mam nadzieję, że... Czekajcie, teraz tutaj w dół chyba za turę torfowiska, no, czyli jesteśmy już na Vaporze. Szybka trasa. Szybka trasa jest tutaj zrobiona. Wbijamy tutaj, gdzie on jest. On jest tutaj na dolnym respie. Tutaj mnie wszystko chyba będzie atakować. Ojojoj, ale sobie poleciałem teraz. Poleciałem na grubo, że tak powiem. Ej, dobra, jak my mamy, on ma 220. Nie wiem, czy on nas tu nie atakuje, no ale dobra, to sobie mogę przecież ubić. Nic nie stoi mi tutaj na przeszkodzie. Teraz tutaj on sobie atakuje, gitarka. Oni już tutaj stoją, mamy Vapora oczywiście. Dostaliśmy tutaj grupę, włączę sobie tylko tutaj w konfiguracji automatyczne przyjmowanie do grupy. Już jest 6 osób, idzie jeszcze jeden, więc zobaczymy. Może uda się lotnąć pierek, zawsze byłby to jakiś dodatkowy tutaj pieniążek dla siekierki. Tutaj też widzę są zwoje na Arachnitopie, ale w tym evencie chyba nie respi się na nie respi się na Arachnitopii, więc chillaucik. Tutaj mamy jeszcze kamyczek, tu mamy na zmianę oczywiście legendarne budki i mitrę. Fajny łuk z Wielkanocy, eventowej licytacji 2014, nie każdy go ma. I strzały. Dobra, coś tutaj zaatakowaliśmy, ale to nie jest oczywiście nasz heros. Zaatakowaliśmy jakąś tutaj pierdołę. Czy jest 7? Jest 7, więc prawdopodobnie będziemy bić sobie już tutaj Vapora, tylko poczekamy na podział łupów, bo ludzie pewnie mulą, a lotną jako tam jakaś skóra czy coś takiego, czyli na pierdoła. Dobra, jest zaakceptowana, bijemy. Poleciała nam dwa heroiki, buty, miks, który się na pewno przyda. Jest tutaj półtora ręka nawoja i buty, lecz nic tak naprawdę poza tym nie jest nam potrzebne. Dzięki za grupę oczywiście. Napiszemy dzięki. Ustawimy mu się na jakiejś dwójce, nie? Ja zawsze stałem na Ertilu, na naszym kochanym Satanielu, więc teraz zrobię prawdopodobnie to samo. Dobra, tu jest znalazł 160 w pachnącym gąszczu. Tutaj stoi Syntol, mam nadzieję, że ma auto akceptowanie, bardzo się cieszę. Bijemy sobie oczywiście Zonsa tutaj, Jezu Zonsa, co ja gadam. Sataniela, niestety nie lota nam nic ciekawego. Wejdziemy jeszcze na tego 315, żeby spróbować się dostać na Mictlan. Może się uda, może nie, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc szybka wbitka. Lecimy tutaj na Mictlan. To się nazywa Mictlan samo, tylko Mictlan Rwącej Rzeki, więc nazwa też się pozmieniała, ale to chyba wszystko jest za sprawą aktualizacji, która weszła tutaj do tych machopteków, z tego co dodali tą nową E2, więc całkiem, całkiem przyjemna sprawa. Lecimy sobie w takim razie tutaj w dół. Siódemkę może jeszcze tej polota znajdziemy, chociaż tej polot już chyba był gdzieś tutaj bity, z tego co mi się gdzieś tam obiło. Jednak nie, nie bił. Nie, nie, będzie miał 4 godziny. Właśnie w tej sekundzie minął jego maksymalny resp, ale obecnie nie znam jego respów, więc nie bijcie mnie za to zbyt mocno, przepraszam. <laughs> Dobra, wbijamy sobie tutaj. Jaguara, Sępa, Śmierci Węża, wciskam i chyba padłem. Nie, jestem w więzieniu. Uwięziony jestem na 4 minuty. Dobra, zalogujemy się jeszcze na 72. Ubić sobie kobolda, bo tutaj chyba na tej elicie drugiej jestem ustawiony. Jeśli mi się dobrze wydaje. Tak, kobold zbijamy. Niestety nie leci nam nic ciekawego z niego. Tutaj w ogóle sobie mogę sobie ten minutnik dać, nie? NISI, żebym przynajmniej wiedział, kiedy się pojawiają dani herosi, raczej dane 2. Tutaj jest na 8 ustawiamy i prędkość razy 3. Wejdziemy jeszcze na ostatnią postać, czyli na 114 wojownika, który chyba stoi tutaj gdzieś na miłku, jeśli dobrze kojarzę. Więc taki szybki przegląd, a jednak nie stoi, bo tutaj chyba opek był bity. A to sobie ubijemy tutaj zbrojka w takim razie. No, jak tutaj jest takie, jak widzicie, są rączki na 7-3, mogły być z kochanki, pierek mógłby być na przykład z miłka, a tak to reszta jest całkiem spoko, buty są całkiem fajne. One są na ogólne? Nie, one są tylko na palawoja, więc trudno. No, zbroję sobie możemy sobie tutaj lotnąć jakąś legendarną, to czemu nie? Tutaj widzę, że wszyscy lecą ten pachnący gąszcz, a to jest chyba tam, gdzie się ważki mieszczą. Dobra. Więc co, wszystko tutaj jest poubijane. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Wejdziemy sobie jeszcze na badzior. Jeśli się podobało, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Dużo łapek pojawi się więcej takich odcinków. Możecie pisać jakieś propozycje, które macie tutaj, co tu się w ogóle stało, które macie co do odcinków, co do kanału, więc dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Cześć!